Czy w tej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo, masz prawo wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji postępujesz zgodnie z przepisami, kontynuując jazdę zajmowanym pasem ruchu? Odpowiedź tak. W tym filmie przedstawiamy 32 pytania z egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Pytania są obowiązujące w styczniu 2024 roku. Zachęcam do zapoznania się z nimi w celu nauki. Czy w tej sytuacji, podczas postoju na drodze poza obszarem zabudowanym uszkodzonego pojazdu, masz obowiązek umieścić za nim ostrzegawczy trójkąt odblaskowy w odległości 150 metrów? Odpowiedź nie. Czy umieszczona pod znakiem ostrzegawczym widocznym na zdjęciu tabliczka wskazuje jego odległość od miejsca niebezpiecznego? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek uważnie obserwować zachowanie rowerzysty? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji dozwolone jest wyprzedzanie widocznego pojazdu? Odpowiedź tak. Czy ten znak ostrzega o możliwości wystąpienia gołoledzi na jezdni? Odpowiedź tak. Czy numer telefonu 112 jest ogólnopolskim numerem alarmowym dla wszystkich służb ratowniczych? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zmienić pas ruchu na prawy? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd, który jedzie przed tobą? Odpowiedź tak. Czy masz prawo zaparkować pojazd na chodniku przed tymi znakami? Odpowiedź nie. Czy zabrania się cofania na drodze jednokierunkowej? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony?
Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji żółty pojazd pomocy drogowej biorący udział w akcji ratowniczej może poruszać się po drodze przejazdu pojazdu uprzywilejowanego? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji powinieneś kontynuować jazdę prosto przez skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Skręcasz w prawo, a nadjeżdżający z lewej strony motocyklista zamierza kontynuować jazdę na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed nim? Odpowiedź tak. Czy wyjeżdżając z parkingu powinieneś ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym po jezdni? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Które z wymienionych zachowań wobec rannego w wypadku może skutkować odpowiedzialnością karną? Odpowiedź A. Zaniechanie udzielenia jakiejkolwiek pomocy. Z jaką prędkością masz obowiązek jechać na autostradzie? Odpowiedź C. Bezpieczną, nieutrudniającą jazdy innym kierującym, jednak nie większą niż dopuszczalna. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? Odpowiedź B. Za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o 2 liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego. Która z wymienionych czynności jest zabroniona podczas kierowania pojazdem? Odpowiedź C. Rozmawianie przez telefon, który wymaga trzymania słuchawki lub mikrofonu w ręku. Który z wymienionych sposobów przewożenia gaśnicy w samochodzie osobowym jest właściwy? Odpowiedź C. Gaśnica zamocowana pod fotelem pasażera. Czy przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym dopuszczają możliwość oddalenia się od pojazdu, którego silnik jest w ruchu? Odpowiedź B. Nie. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Odpowiedź B. Unikanie gwałtownych hamowań i przyspieszeń. W jaki sposób wolno ci przewozić rowery samochodem osobowym? Odpowiedź C. Umieszczone w uchwytach zamontowanych na bagażniku dachowym. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tzw. ASR, czyli układ zapobiegający poślizgowi kół napędzanych podczas ruszania?
Odpowiedź C. W sytuacji gwałtownego ruszania na śliskiej nawierzchni. O ile wzrośnie droga hamowania, jeżeli zwiększysz prędkość dwukrotnie? Odpowiedź C. Czterykrotnie. Który z dokumentów jesteś obowiązany mieć przy sobie, kierując samochodem osobowym? Odpowiedź C. Prawo jazdy. Czy apteczka doraźnej pomocy jest obowiązkowym wyposażeniem każdego pojazdu samochodowego? Odpowiedź B. Nie, ale warto ją mieć. Po zdaniu egzaminu na prawo jazdy KAT. B z dumą podkreślam, że udało mi się osiągnąć perfekcyjny wynik 74 na 74 punkty. Egzamin składał się z 32 pytań, z czego 20 było podstawowych, a 12 specjalistycznych. Przygotowywałem się, ucząc się z aktualnych testów na portalu poznajtesty.pl. To właśnie tam znalazłem niezbędne materiały, które pozwoliły mi osiągnąć sukces. Dla wszystkich kursantów gorąco polecam skorzystanie z tego portalu, aby zwiększyć swoje szanse na zdanie egzaminu na prawo jazdy.